Witam Państwa bardzo serdecznie, nazywam się Żaneta Sitkiewicz. Jestem właścicielem nowo otwartej piekarni Oskroba w Łukowie na ulicy Warszawskiej jeden B. Jest to lokal po Starej Wenecji. Serdecznie zapraszamy po świeże pieczywo, ciepłe pieczywo, codziennie wypiekamy je na miejscu. Posiadamy pieczywo bez drożdży, na samym zakwasie. Mamy pieczywo żytnie, pszennożytnie, orkiszowe, mnóstwo bułeczek do wyboru, drożdżówki, pączki, ciasta, ciasteczka. A na ochłodę zapraszamy po pyszne lody domowej roboty pana Domareckiego z Garwolina. Nakładamy bardzo duże gałki, w zależności od tego, jak nam się nabierze, między sto a sto dwadzieścia gram. W naszej ofercie posiadamy również świeże torty dostarczane codziennie. Mamy również przekąski z ciasta francuskiego na słodko i na słono oraz do pysznych pączków świeżutkich ciepłą kawę, którą można wypić na miejscu lub na wynos. Zapraszamy serdecznie.